Spokojnie, spokojnie.
Pierwsza lokomotywa w tym roku, roczniki 2.11, 2.12 oraz 2.13 ruszyły na start. Rywalizowało prawie 24 drużyny, bo były 2.12 6 zespołów, 2.13 dwa turnieje po 6 zespołów, czyli też 12, 18 i 5 zespołów 2.11. Graliśmy każdy z każdym, żeby tych minut było jak najwięcej i najbardziej zależało nam na wystawieniu jak najwięcej naszych zespołów, żeby wszystkie nasze dzieci, które trenują, pograły sobie na hali. Przyznawaliśmy miejsca od 1 do 3, natomiast pozostałe dzieciaki wszystkie otrzymały pamiątkowe medale, żeby każdy wyjechał zadowolony z Chrzanowa. W roczniku 2.11 zwyciężyła Unia Oświęcim, w roczniku 2.12 Triumf Alwernia, w roczniku 2.13 również Unia Oświęcim i UKS KS Chełmek. Fablok bardzo dobrze wygląda na tle innych akademii. Tak jak mówię, u nas grają wszyscy, nie patrzymy tutaj, znaczy głównym naszym celem nie jest wynik, ale to, żeby wszystkie dzieci pograły, które u nas trenują. Natomiast no, w 2.12 i w 2.13 zajęły drugie miejsca, no to więc myślę, że jest to wynik dosyć dobry. Ruszamy w lutym z kolejnymi lokomotywami. Wchodzą roczniki ponownie 2.13, gdyż bardzo dużo dzieci mamy w tym roczniku, 2.15 i 2.16, czyli nasze maluszki ruszają na start.